Cześć, z tej strony Miły, witajcie na moim kanale Tanie Obiady, część szósta. Dzisiaj to już ostatnie spotkanie z tanimi obiadami z jednego kurczaka. Wykorzystałem ostatni element, czyli podudzia. Jeżeli jesteście ciekawi, co zrobiłem, to zapraszam. To już nasze ostatnie spotkanie, jeżeli chodzi o tą serię sześciu tanich obiadów z jednego kurczaka. Została nam, został nam jeden element kurczaka, są to podudzia. Dzisiaj sobie je przygotujemy. Mam tutaj te dwa podudzia, które nam zostały, teraz je szybko zamarynuję. Mam tutaj przyprawy. W przyprawach mam troszkę soli, troszkę pieprzu, yy, szczyptę curry i szczyptę wędzonej papryki. Dodam do kurczaka je teraz razem z oliwą i wymieszam.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Ok, gdy mamy już podudzia zamarynowane, tak naprawdę jesteśmy po brudnej robocie, więcej już się nie pobrudzimy. Teraz wszystko, co będzie nam potrzebne, będziemy umieszczać w naczyniu żaroodpornym. Wybierzcie sobie najmniejsze, jakie macie. Teraz tak, tutaj do naczynia będziemy na sam dół wrzucali ryż. Ja mam tutaj dwieście gram, więc dorzucam.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body.
Ok, równomiernie sobie go rozprowadźcie po naczyniu. Następnym elementem, który dodamy na ryż, pamiętajcie, że ten ryż jest surowy, że on nie jest ugotowany, będziemy go gotować w piekarniku. Następne co dajemy, dajemy e, mieszankę warzyw na patelnię. Ja sobie dzisiaj wybrałem takie z cukinią i z marchewką, czterysta pięćdziesiąt gram, więc teraz dodaję tutaj do naszego naczynia żaroodpornego.
Whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
Dobra, gdy macie to wszystko dodane, teraz sobie tak samo jak ryż troszkę rozłóżcie równomiernie, żeby tutaj sobie wszystko było przykrywa, przykryte. Teraz dodajecie wcześniej zamarynowanego kurczaka, więc kładziecie sobie go na środku.
miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh,
I teraz tak naprawdę jesteśmy prawie po robocie. Został nam ostatni element, który tutaj dodajemy. Dodajemy tutaj pasatę pomidorową. Mam tutaj z jednej, jedną porcję, że tak powiem, siedemset mililitrów. W takiej objętości zazwyczaj kupujemy pasatę, więc teraz wszystko zalewam.
oh, oh. Baby, you give me ice and fire.
Lekko sobie to włóżcie, aczkolwiek pasata już też jak dostanie temperatury, to się rozejdzie. Teraz to, co będziemy robić, to musimy to upiec. To jest ostatni element naszej, yy, że tak powiem, przygotowania naszego dania. czterdzieści pięć stopni, rozgrzewacie sobie piekarnik do stu osiemdziesięciu stopni góra-dół. Wrzucacie czterdzieści pięć stopni, ja po tym czasie pokażę Wam, jak to wyglądało. Teraz wrzucam do naszego piekarnika. czterdzieści pięć minut minęło, wyciągnąłem właśnie nasz obiad z piekarnika. Zobaczcie, jak się prezentuje.
You're some kind of butterfly.
Teraz przekładamy sobie na talerz. Zobaczcie, jak to wygląda. Tak wygląda nasze szybkie danie, ostatnie z tej serii sześciu dań z jednego kurczaka. Jeżeli Wam się spodobało, oczywiście zostawcie komentarz i łapkę w górę. Zasubskrybujcie kanał, bo to też poszerza moje zasięgi, a my widzimy się już z kolejnym przepisem niebawem, także trzymajcie się, cześć!
To teraz na koniec podsumowanie. Porcja kurczaka to koszt pięć złotych, dwieście gram ryżu to dziewięćdziesiąt pięć groszy, warzywa na patelnię pięć złotych, passata pomidorowa sześć złotych, więc koszt całego dania to szesnaście dziewięćdziesiąt pięć.